Środa, drugi dzień lipca, czas na prognozę pogody. Olga Szypulska. Zapraszam. Jutro nad Polską następować będzie powolna przebudowa pola barycznego. I tak dotąd kształtujący nam aurę wyż Bettina zacznie odsuwać się nad Rumunię, a od zachodu wkroczy pofalowany front chłodny związany z niżem z nad Skandynawii. Zmieni się napływ mas powietrza. Z południa nad Polskę centralną, a także nad Polskę wschodnią napływać będzie bałkański żar. Tu będzie naprawdę upalnie, bo trzydzieści dwa i trzydzieści trzy stopnie na naszych termometrach. Z kolei z północnego zachodu zacznie napływać chłodniejsze i bardziej wilgotne powietrze polarnomorskie, więc i temperatury w tych rejonach będą nieco niższe. W Szczecinie dwadzieścia trzy, a w Gdańsku dwadzieścia dwa stopnie. Sprawdźmy, jaka będzie noc w naszym regionie. Wygląda na to, że bardzo ciepła. Nawet siedemnaście stopni mogą odnotować termometry w okolicy Puław. Powieje słaby i umiarkowany wiatr z północy. Przez cały dzień na ziemi lubelskiej będzie pogodnie, słonecznie i wręcz upalnie. Bardzo ciepły będzie już poranek. Na termometrach dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Z biegiem godzin będzie się robić jeszcze cieplej. Nawet trzydzieści cztery stopnie wskażą termometry na północnym zachodzie regionu. W pozostałych częściach lubelskiego po trzydzieści trzy stopnie. Ciśnienie będzie powoli spadać, w południe wyniesie około tysiąc siedemnastu hektopaskali. Warunki biometeorologiczne do południa korzystne, po południu niekorzystne. Upały będą negatywnie wpływać na nasze samopoczucie. Szybko odczuwać zaczniemy zmęczenie, zatem unikajmy wysiłku fizycznego i pijmy dużo wody. Po upalnym czwartku piątek przyniesie bryzę świeżości, będzie bowiem padać, a temperatura spadnie do dwudziestu dwóch stopni. dwadzieścia trzy stopnie w sobotę. Żar powróci natomiast w niedzielę i poniedziałek. Wtedy też możliwe opady deszczu. We wtorek na naszych termometrach dwadzieścia jeden stopni. Dziękuję za uwagę.